Pekaonomia. Bankowość, finanse, analizy, prognozy ekonomiczne, biznes, cyberbezpieczeństwo.
To tym razem będą prognozy ekonomiczne i analizy, bo tuż obok mnie jest Ernest Pytlarczyk, główny ekonomista naszego banku. Witaj, Ernest, cześć.
Cześć.
Banku Pekao S.A. dodajmy. A spotykamy się w środku wakacji. To powiedz proszę, jak to jest z sezonem ogórkowym u ciebie? Czy on w ogóle pojawia się w wakacje, jeśli chodzi na przykład o analizowanie otoczenia gospodarczego? Jest trochę spokojniej?
Na pewno trochę jest spokojniej, bo ciężko nie patrzeć za okno. Akurat dzisiaj pogoda jest ładna i jest wakacyjnie, ale dane wychodzą tak jak w każdym miesiącu, ten sam zestaw danych analizujemy. Tym się różnią wakacje, że w sierpniu nie ma decyzyjnego posiedzenia RPP, a więc jeden punkt napięcia mniej, ale dużo rzeczy wyszło ciekawych w lipcu. Nowa projekcja inflacyjna NBP, mamy komplet danych za drugi kwartał, a więc jest co analizować. No i cały czas zastanawiamy się też, co będzie w drugiej połowie roku.
No tak, bo to też jest bardzo ciekawe, ale to czym żyjecie w wakacje? Powiedziałeś, że RPP, czyli Rada Polityki Pieniężnej, ma taki urlop, można powiedzieć, sierpniowy, ale może czekacie na przykład na niższą inflację.
Tak, bo rzeczywiście inflacja za lipiec to już powinno być poniżej 3%, pewnie około 2,8%.
Cel inflacyjny będzie?
Cel inflacyjny to jest 2,5, ale będziemy blisko i pewnie w którymś z miesięcy tego celu dotkniemy.
Aha.
No i to by sugerowało, że jakieś tutaj obniżki stóp procentowych jeszcze muszą się wydarzyć w tym roku. Podnoszone są takie argumenty o dyspersji inflacji, czyli że mamy tą inflację niby w celu, ale jest dużo kategorii, w których inflacja jest dużo wyższa i mamy taką pewną anomalię, że tutaj ceny paliw, ceny żywności powodują, że będziemy w celu, ale ta inflacja bazowa jest powyżej 3% i to jest pewien dyskomfort dla niektórych członków Rady, ale mimo wszystko te stopy realne będą na tyle wysokie, że pewnie do jakiegoś jednego ruchu lub dwóch ruchów obniżkowych dojdzie. To jest o tyle ważne, że my wiążemy te obniżki z tą perspektywą ożywienia kredytowego. Już widać, że niższe stopy procentowe przekładają się na lepszą akcję kredytową i w detalu, i dla korporacji, bo taką tajemnicą Poliszynela jest, że nasze ożywienie inwestycyjne to jest przede wszystkim sektor publiczny, bo oni się mogą finansować tanio, mają w dużym stopniu też KPO, tam to pierwsze uderzenie idzie inwestycyjne, a sektor prywatny, no dla niego jednak te stopy są pewną barierą. Wysokie stopy realne, wysokie stopy nominalne. No i byśmy przeszli właściwie tak płynnie do tego, co w drugiej połowie roku. No to w drugiej połowie roku oczekujemy wyższej dynamiki inwestycji, naprawdę takich dwucyfrowych już pewnie dynamik kredytów inwestycyjnych dla korporacji, a więc no to jest coś, co od jakiegoś czasu prognozujemy.
Mhm.
No i zobaczymy, czy się na te 4% w całym roku wyrobimy. Jeżeli się nie wyrobimy, to niewiele zabraknie, bo drugi kwartał może nie jest rewelacyjny, ale to druga połowa roku powinna być lepsza. Statystycznie choćby lepsza.
To pociągnę cię za język. Powiedziałeś, że jeszcze RPP może dwa razy obniżyć stopy. To bardzo ważne dla wszystkich kredytobiorców. Co to znaczy dwa razy obniżyć stopy, o ile? Jak to szacujecie?
No my myślimy, że to będzie taki tradycyjny ruch, typowy 25 punktów bazowych.
No to już spora oszczędność na kredycie, na racie.
Tak. No i tak mniej więcej należy na to patrzeć. Myślę, że jest bardzo duży tak zwany odłożony popyt na Kredyty, szczególnie hipoteczne. Mamy na rynku mieszkaniowym nawet pewną korektę cenową i ten niższy koszt kredytu jest tutaj absolutnie kluczowy, bo w odniesieniu do płacy to ceny mieszkań właściwie od lat są podobne, ale ta wysokość raty jest tutaj kluczowa i myślimy, że tutaj obniżki stóp procentowych mogą spowodować, że ta korekta, którą teraz mamy na cenach mieszkań, ona się zakończy. Czesi to zresztą testują. U nich to bym powiedział, że pompowanie bańki, no bo te ceny w Pradze są dużo wyższe niż w Warszawie, no a tutaj w Polsce będziemy mieli znowu jakieś takie większą aktywność na rynku nieruchomości. Jak patrzymy na to, że mniej się ostatnio budowało, no to też mogą być wzrosty cen.
Ale może nie będziemy mówić o Czechach, natomiast skoro już wychodzimy poza granice Polski, jesteśmy w Unii Europejskiej, chociaż nie w strefie euro akurat, to też sporo czasu poświęcacie i strefie euro, i Unii Europejskiej, bo bardzo często mówicie o tym, bardzo słusznie oczywiście, że ma to wpływ także na naszą polską gospodarkę.
Nie no, my robimy analizy tych gospodarek, które są istotne z punktu widzenia gospodarki polskiej, z punktu widzenia naszego banku, tak, z punktu widzenia prognoz, a więc nie mamy spółki matki zagranicznej i to powoduje, że nie ma fajniejszego miejsca do pracy w researchu niż właśnie research takiego banku jak PKO właśnie.
Pekao S.A. A, okej, to <laughs> ten z żubr.
PKO SA, tak, to z żubrem, ten z żubrem, tak.
No właśnie, ale tak, bo pamiętam, jak często rozmawialiśmy, mówiłeś, że pewnym problemem na mapie, takim gospodarczym problemem na mapie Unii Europejskiej czy strefy euro są Niemcy, dla nas bardzo istotny przecież kraj z punktu widzenia gospodarki.
Mhm.
A ostatnio chyba ten ciężar przeniósł się bardziej, tak patrzę na mapę, na południowy zachód, czyli na Francję. Piszecie o tym, że właśnie Francja w ostatnich kilku miesiącach jest kulą u nogi przetwórstwa strefy euro. Co tam się właściwie dzieje?
Francja jest krajem, który nie może sobie pozwolić na taką stymulację choćby fiskalną jak Niemcy. Tam jest taki pewien bezład polityczny i to nie jest najbardziej konkurencyjna gospodarka. Nie ma przestrzeni fiskalnej. Niemcy, jak byśmy popatrzyli na perspektywy dla Niemiec, to większość ośrodków analitycznych prognozuje w przyszłym roku nawet jeden punkt wyższy dynamikę PKB w Niemczech niż w tym roku, bo jest właśnie ten pakiet fiskalny i tam jest już optymizm wśród producentów, to się zaczyna dziać, no może nie w tym roku jeszcze te twarde dane, ale już w tych miękkich danych widzimy. No i to nie ma co się oszukiwać, to będzie miało wpływ dla Polski. My jesteśmy z Niemcami mocno połączeni i liczymy na to, że też te prognozy na przyszły rok dla Polski są za niskie. Trzeba będzie je podwyższać. Tak? Ja widziałem prognozy niektórych banków nawet poniżej 3%. Myślę, że polityka fiskalna będzie ekspansywna, bo tak się ułożyło, tak, że tak powiem, u nas z wyborami, z wynikiem wyborów, ale też ten wpływ zagranicy będzie taki, że będziemy prawdopodobnie mieli zbliżony wzrost gospodarczy w przyszłym roku jak w tym roku.
A ta Francja dla nas dużym jest problemem?
Nie, Francja dla nas nie jest dużym problemem. My patrzymy na Niemcy, patrzymy na kurs złotego, bo to jest trochę się tam naszą...
No niezły kurs złotego ostatnio.
Tak, patrzymy, ale taka nasza konkurencyjność cenowa no niestety nie jest wspierana przez tego mocnego złotego, a przez lata to był jednak ten słoń w pokoju, który powodował, że wyniki eksporterów były bardzo dobre, więc patrzymy na to, patrzymy jeszcze na Trumpa. Może cła nie są najważniejsze dla nas, ale one decydują o pewnym sentymencie co do Europy i Europa tu wygląda na to, że będzie dość poważne starcie z administracją Trumpa. Wiele krajów uległo, a Europa chyba chce się postawić, ale to może prowadzić do pewnej eskalacji, której biznes nie lubi po prostu.
Kurs złotego, jak mówiliśmy rośnie. On nie zawsze jest oczywiście i nie dla każdego dobry, ale przecież osoby wyjeżdżające na wakacje za granicę mają pewne powody do zadowolenia.
Tak, dla konsumpcji w ogóle to jest dobry omen, bo konsumpcja to w dużym stopniu też jest konsumpcja z importu, i więc te dobra importowane są tanie. Mamy taki fenomen od 2 miesięcy, że ceny sprzedaży detalicznej, tam mamy deflację. Właśnie dlatego, że jest mocny złoty, tani import, trochę tego taniego importu z Chin, to pewnie będzie jeszcze się nasilało, a więc tu wracamy znowu do początku naszej rozmowy, czyli inflacji. Konsument się może czuć lepiej, szczególnie na tych wyjazdach zagranicznych. To, czego brakowało klasie średniej, żeby ona się poczuła bogatsza, bo mieliśmy lata prosperity, a ona się wcale nie czuła bogatsza, bo ten złoty się osłabiał, to się powinno wydarzyć i my też myślimy, że ten rok w ogóle dla konsumenta będzie lepszy, bo w pewnym momencie będziemy mieli dynamikę realnych płac dzięki tej niższej inflacji nawet 6%. I tym czarnym koniem tego roku, oprócz inwestycji, które właściwie w drugiej połowie roku powinny się materializować, już drugi kwartał będzie lepszy. W pierwszym kwartale było zaskakujące też plus 6% nawet te inwestycje wzrosły, to konsumpcja. Tutaj analitycy myśleli, że to będzie dużo trudniejszy rok dla konsumpcji. My uważaliśmy, że to oszczędzanie się zakończyło, także też konsument tutaj powinien się lepiej poczuć i to będziemy widzieli w danych.
A to też ma wpływ na nasz PKB.
Tak, i na nasz biznes też, tak. Biznes bankowy jak najbardziej.
I na nasz biznes. Oczywiście, że tak. To ostatnie pytanie, jak tam obrączka płatnicza się sprawdza? Bo też widzę, że masz.
Świetnie, świetnie. Byłem na wakacjach w Hiszpanii.
Działało? No.
Działało, robiłem wielkie wrażenie na panach i paniach, kasjerkach. Naprawdę wielkie wrażenie. Czasami nawet wołali tam kogoś, żeby pokazać, jak ja mówię, spokojnie, za rok też będziecie mieli w Hiszpanii.
Ale na razie w Polsce ja też byłem za granicą i przyznaję, że również musiałem w kilku miejscach tłumaczyć, o co to chodzi i jaki to bank, że takie obrączki wydaje. No to jakby coś, to właśnie my, Bank Pekao S.A. Bardzo dziękuję. Naszym gościem w Pekaonomii był Ernest Pytlarczyk, główny ekonomista naszego banku. Dzięki, Ernest.
Dzięki.
Pekaonomia.